Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Tutaj będzie teraz filmik, jak ogarnąć lupę w Counter-Strike'u 2, dokładnie w wyszukiwarce serwerów. Z dedykacją dla mojego widza Szymona, który napisał do mnie tutaj na Facebooku, podesłał scenariusz, że jest problem konkretny, a nie tylko żale. No więc przejdźmy do tematu. Klikamy graj. Jak wiecie, co nie, tu mam tą wyszukiwarkę serwerów społecznościowych. Ja już sobie ogarnąłem, mam nie lupkę, tylko takie coś do odświeżania. Klikam to i pokazuje mi serwerek. Widzicie, tu jakieś kolory, duperelki doszły, działa, działa. I teraz wam pokażę, jak to ogarnąć. No więc jak to ogarnąć? Pytanie za 100 punktów. Ogarnąć się da bardzo prosto. Klikamy prawy, tutaj na Steama, ustawienia, interfejs, udział w wersji beta klienta. Wybierzcie sobie Steam Beta Update, bo musicie wiedzieć, to nie jest problem z Counter-Strike'iem, to jest problem ze Steamem. To jest problem ze Steamem, bo ta wyszukiwarka w CS-ie to jest po prostu wyszukiwarka nie CS-owa, to jest wyszukiwarka Steamowa do wszystkich gier, Steama ogólnie. I jak sobie tutaj wybierzecie tego betę, uruchomicie ponownie, będziecie mieli zamiast lupy ten przycisk, on spełnia te same wymagania. Dodatkowy bonus, jak zejdziecie na dół, tutaj jak jesteście w interfejsie, dacie pokaż listę szybkiego dostępu i tutaj macie też serwer, zaznaczcie sobie tutaj te serwerki, co nie? Klikacie prawy i macie serwery i też macie tą samą wyszukiwarkę, zanim włączycie CS-a. Po prostu to jest wyszukiwarka steamowska, jakiś wyszedł update do Steama, który to zepsuł i aktualnie tylko przez betę się daje, ale jak widzicie, działa, działa. Da się, da się, tyle.